Skręć w prawo na rozwidleniu.
No, także tak, no, załadowane. Jesteśmy już jakby w drodze. Wjeżdżamy na autostradę na Kolonię. Na jedynkę, przepraszam, wjeżdżamy na jedynkę, na Kolonię. No i będziemy sobie dalej lecieć, no. Samochód mamy poładowany, zdjęcia powysyłane, potwierdzone przez dyspozytora. No i lecimy w kierunku Paryża. Mam nadzieję, że to będzie fajny, udany dzień. Tak jak mówiłem, bez korków. No, oby, oby. Także na bieżąco z traski będzie coś nagrywane. No i tyle, no. Staramy się coś nagrać w tym Paryżu, nie? Także póki co jedziemy. Eko okna. <laughs> Ciekawe, gdzie jedzie. Ładna pogoda, słoneczko świeci. Mam nadzieję, że tak się utrzyma ta pogoda do końca dnia. Co, już się korki zaczynają. Mam nadzieję, że nie spotka mnie za chwilę korek, bo jakiś taki ruch wzmożony. No i są znaki informacyjne o korku, o sztale. Tak zwany ształ, czyli niemiecki korek. A niemieckie korki potrafią być naprawdę spore. Ciężarówki już stoją na prawy.
Stał na zwężce, całkiem możliwe. Nawet się tam nie, nawet się tam nie pcham na, na ciężarowe, nie? Tam w ich stronę, bo to tragedia. No dobrze, że nie pojechałem tam na ciężarowe, bo ani stamtąd teraz wyjechać, ani ich wszystkich wyprzedzić, a, a widzicie, że stoją, nie? No, także byłoby niepotrzebne stanie. Dobrze zrobiłem, że nie pojechałem za nimi. Na zwężce. Bo bym tam utknął na górze, nie? Widzicie, oni tu wszyscy stoją na dole. A na zwężce, jak jest tylko do jednego pasa, no to nie wyjedziecie, nie wyprzedzicie, nie? I będziecie stać, no. Także dobrze zrobiłem, no. Intuicja dobrze mi podpowiedziała. <laughs> Masakryczny mają ten korek z prawej strony. No z dobre parę kilometrów już ma. To jest taki korek, no wiecie, no niby tak nie stoją całkiem, no ale jadą takim gęsiego, jadą jeden za drugim, nie? No i tak jadę, po prostu jadę już parę kilometrów, a oni cały czas tak się ciągną, nie? O. Później się dziwić, że no wiecie, no nie ma się co dziwić, że, że po prostu jest taki transport jakby lekki. Wiadomo, że tam jedna, dwie palety to, to, to w to nie wchodzi, bo ciężarówka by z tym i tak nie jechała, nie? Ale czasem jest chyba, nie wiem, zapakować, wziąć trzy czy cztery takie busy, zapakować im tam powiedzmy po te pięć sześć palet, nie? Wiadomo, żeby tam też wagi nie przekroczyć, nie? Jakoś masakrycznie, bo że wagi się przekracza, no to to jest normalka, nie? No, mało kiedy się zdarza, żeby coś wieść i żeby waga była spoko, nie? Raczej się wozi tak, że jest się przeładowanym, nie? No i wiecie, wziąć powiedzmy trzy czy cztery busy, załadować im tam po pięć sześć palet. No i wiecie, no busy to ogarną, nie? Busy pojadą, oni nie mają ani tacho. No, yy, dadzą po prostu radę, nie? To zawieźć na czas, a te ciężarówki, no to sami widzicie, nie? Nie dość, że tacho trzyma, to, to ten, no to widzicie, no oni kurde też tak nie jadą szybko. W sumie my szybciej też nie jeździmy, tam stówką się jedzie, no.
No, jeździmy troszkę szybciej od nich, po pierwsze, a po drugie, e, co chciałem mówić, e, no to jest to, że widzicie, no ona jak stanie w korku, to stoi, nie? Czasem jest zakaz wyprzedzania dla ciężarowych, także ona jak się zatrzyma, to już tak stoi, raczej nigdzie nie jedzie, nie? No i tak to się, kurde, kręci powoli, powoli, powoli. No a ten, a te busy, no to wiecie, no busem, no to jeszcze to ogarniecie, pojedziecie, nie? Także nie dziwię się, że, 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 że ten transport taki tych, bu-, transport lekki, jak to się mówi, czyli busiarze, że no istnieją, no i będzie zawsze istnieć, nie? Tak się sprawy mają. Korek na prawym się skończył. Ciężarowe wreszcie jadą. No, wam powiem, że no z dziesięć kilometrów miał, nie? Takie to było takie kulanie, o, na tym prawym. Z dobre dziesięć kilometrów. Niemcy i niekończące się zwężki, nie? Kraj zwężeń. <laughs> Narobią zwężek, a nic nie robią, nie? Zazwyczaj to takie przewężenia, takie coś, jakieś takie ten, no to się robi po to, jak się coś tam naprawia albo pracuje się na autostradzie, nie? A oni nastawiają zwężek i nic nie robią, nie? E, to Niemcy.
Za sześćset metrów zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Patrzcie, Niemiec wiezie watę szklaną. Jak se to załadował fajnie. Widzicie? Da się? Da się.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w lewo na rozwidleniu. Skręć w lewo na rozwidleniu.
Niemcy się panoszą, wymieniają barierki na autostradzie. W Polsce pewnie jakby założyli tam w latach dziewięćdziesiątych, <laughs> to tak pewnie są do dzisiaj. A Niemcy wymieniają, no widać kasa pasuje, no. Kasa pasuje, to można robić, nie? Także tak, no. Niemcy sobie powymieniali barierki. No, kasiora gra. Stać ich, o. A w Polsce jest jak jest. No i co, kochani? Za dwa i pół kilometra Belgia. Znowu eko okna. No i co? Jesteśmy w Belgii. Zaraz przejedziemy granicę. Jest dziewiąta trzydzieści, także całkiem niezły czas. No. Także gra wszystko. Belgię szczelić jeszcze. No i później Francja, no i w dół na Paryż. No i tyle, no. Także lecimy, no. Czas jest bardzo dobry. Witamy Belgię.
Mijamy lotnisko w Lik. Także <clears throat> jedziemy sobie przez Belgię. Cały czas jest piękna pogoda, słoneczko świeci, cieplutko. Bardzo, bardzo, bardzo elegancko. To właśnie lubię. O, jedzie policja prawem na motorach. Znowu koreczek, jakiś wypadeczek. Jakieś coś, no, będziemy stać. Będziemy stać. Uwaga, drodzy Państwo, na lewym chyba Testarossa albo trzysta osiem. W Spiderze, fajna. Klasyczne Ferrari. Chyba trzysta osiem to była.